Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak wygląda moja rozgrzewka przed treningiem. I chcę powiedzieć Wam, że rozgrzewka przed treningiem jest bardzo ważna, ponieważ w ten sposób pobudzamy nasze ciało i przystosowujemy nasz organizm do wysiłku fizycznego. Nie mowa tutaj tylko o tańcu, ale też o, o każdym sporcie, dosłownie. Nawet przed W F-em warto się rozgrzać, żeby nie dostać żadnej kontuzji. Ja swoją rozgrzewkę zaczynam od stóp, tym bardziej, że za oknem jest strasznie zimno, bo jest zima i pada śnieg i są minusowe temperatury, dlatego moje stopy po przyjściu są strasznie zmarznięte i ledwo nimi ruszam, dlatego zawsze je rozgrzewam jako pierwsze. Użyłam do tego piłeczki golfowej oraz gumy, a teraz zakładam baletki i zaczynam już rozgrzewać swoje nogi. Po rozgrzewce stóp rozgrzewam swoje pachwiny oraz przywodziciele okrężnymi ruchami. Bardzo polecam to ćwiczenie, bardzo rozgrzewa. Po takiej rozgrzewce zaczynam rozgrzewać całe moje ciało. Zaczynam od głowy, później barki oraz klatka. Szczerze Wam powiem, że nie mam takiej stricte rozgrzewki, którą przed treningiem zawsze robię. Szczerze powiedziawszy, robię to, co czuję, czyli jak na przykład czuję, że mam zmarznięte stopy, to zaczynam od stóp i próbuję jak najbardziej rozgrzać. Jeśli czuję, że na przykład bolą, boli mnie kręgosłup albo bolą mnie nogi, to zaczynam właśnie od tej partii, która mnie boli, którą mam na przykład naciągniętą, albo po prostu gdzie mam zakwasy, bo wtedy mam więcej czasu dosłownie na tą partię i wolę się bardziej na niej skupić niż na, na całym moim ciele i mniej na tym, czego naprawdę potrzebuję. Dlatego w rozgrzewce bardzo ważne jest, żeby słuchać się własnego ciała i możecie robić taką rozgrzewkę, jak ja teraz pokazałam. Bardzo polecam w ogóle. Um, ale jeśli czujecie, że na przykład potrzebujecie dłużej gdzieś wyciągnąć, albo w czymś dłużej postać, albo czegoś nie potrzebujecie, czegoś nie potrzebuje wasze ciało, to po prostu skipcie to.
Na pewno nie polecam zaczynać swojej rozgrzewki od, od razu, od szpagatu na przykład, albo od jakiegoś bardzo dużego rozciągania. Ja zdecydowanie polecam, w sumie zawsze to robię, zaczynam od rozgrzania stóp i dopiero później zakładam swoje baletki i powiem Wam, że o wiele lepiej mi się wtedy pracuje stopami, ale jeśli jest na przykład wtedy współczesny i nie muszę rozgrzewać tak typowo moich stóp, to zaczynam, tak jak wcześniej pokazywałam, właśnie od głowy, od barków, albo od roll-upów i od roll-downów. Dlatego nie polecam naprawdę od razu od szpagatów, bo możecie, możecie sobie coś po prostu zrobić. Też ważne jest, żebyście ustalili sobie na początku, ile macie czasu na przykład przed lekcją albo przed jakimiś zajęciami, żeby się dokładnie rozgrzać. Jeśli macie tylko pięć minut, to zacznijcie od razu już tak od jakichś skoków, od kostek, coś w tym stylu. Jeśli macie więcej czasu, na spokojnie rozgrzejcie każdą partię ciała. Ja myślę, że taka dobra rozgrzewka powinna trwać tak z piętnaście minut, nie więcej, nie mniej. Takie piętnaście minut naprawdę wystarczy. Tą rozgrzewkę, którą teraz Wam pokazuję, trwała u mnie dosłownie dziesięć minut i powiem Wam, że byłam po niej naprawdę rozgrzana. Bardzo lubię w moją rozgrzewkę wplątywać różne ćwiczenia z pilatesu, różne ćwiczenia wzmacniające, tak jak właśnie tutaj widzicie, na nogi, bo powiem Wam szczerze, że jakoś nie znajduję za dużo czasu, bym mogła dokładnie na wszystkie partie ćwiczyć swojego ciała. No po prostu nie znajdzie się czasu, żeby na wszystko ćwiczyć. Dlatego rozgrzewka jest super, bo możesz troszeczkę ćwiczyć na każdą partię ciała. Teraz przechodzę właśnie do brzuszków, więc w mojej rozgrzewce też zawieram taką mini siłówkę i powiem Wam szczerze, że jak tak ćwiczę taki brzuch, to o wiele łatwiej mi jest trzymać w ogóle korpus, na przykład w piruetach, albo w ogóle tak jakoś na sali. Łatwiej mi też trzymać pion. Więc bardzo, ale to bardzo polecam. Nie dlatego, żeby mieć jakiś sześciopak, tylko dlatego, żeby jakoś bardziej ustawić swoje ciało. Po krótkiej siłówce przechodzę do, można powiedzieć, cardio, czyli po prostu pobudzenia swojego ciała i przygotowania go do treningu, tak już naprawdę na pełen etat. Dlatego biegam, skaczę i po prostu działam. Bardzo polecam osobom, które dopiero zaczynają swoją drogę z treningami albo po prostu są dopiero początkującymi osobami, wypatrzyć sobie jakieś takie fajne ćwiczenia, które tutaj pokazuję i po prostu wplątać je w swój trening. Bo powiem Wam, że troszeczkę więcej serii by zrobić, to naprawdę byłby super trening.
Po cardio robię duże wdechy i wydechy, a później podchodzę do drążka, już trochę się rozgrzewam tak typowo pod taniec klasyczny i zaczynam taniec klasyczny. I tak, i to już jest koniec. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrybujcie mój kanał po więcej, wpadajcie na moje social media, bo tam jest mnie trochę więcej. I co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
I tak oto tym sposobem jestem gotowa do lekcji, rozgrzana. Jej!